Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Wróciliśmy z Chorwacji. Dwutygodniowa podróż, a Maździna sobie stała na ładowarce właśnie dwa tygodnie. Specjalnie ją podłączyłem pod C T E K. Chciałem zobaczyć, co on zrobi, czy przejdzie na tą ostatnią diodę, czy nie. Więc popatrzmy, co tu słychać. Jeszcze jej nie otwierałem. Czyli w tym momencie właśnie mija dwa tygodnie na ładowarce. Zobaczmy, czy Battery Monitor się z nią połączy. Na razie chce się łączyć z Hondą. Jest Mazda. No i wszystko na razie gra. trzynaście pięćdziesiąt siedem. No słuchajcie, niestety ostatnio nie wiem, co się dzieje. Telefon mój nie chce się łączyć, nie chce zbierać całych danych z iluś tam dni. Także jedynie co to mamy dane chwilowe. No nic, otwieramy furę. No i jest ta ósma dioda, czy nie ma? Nie ma. No chyba, że teraz zgasła, jak otwierałem auto i poszedł jakiś tam prąd. Tego nie wiemy. Popatrzmy, jaki w tym momencie płynie prąd. zero pięć. No nic, wezmę telefon żony, może on ściągnie te wszystkie dane z tego okresu. Okej, mam telefon żony. Widzę, że najpierw się połączył z Hondą. Zobaczcie, jakie piękne napięcie w Hondzie, a już była dzisiaj otwierana dwa razy. No i mamy Mazdę. No i dwanaście dziewięćdziesiąt siedem, czyli w tym momencie C T E K nie ładuje. No nie widzę tej ósmej diody. No i widzę, że on się ładnie łączy ze sterownikiem B M dwa i to jest dzisiejszy dzień. I rzeczywiście jak podszedłem pod samochód, było trzynaście i pół. No i teraz piętnaście dni. Proszę czekać. Wow, mamy taką falę. Tak C T E K ładował przez dwanaście dni. Zobaczcie, że przynajmniej te ostatnie dni nie wchodził w ogóle powyżej czternastu woltów.
Cały czas trzynaście z hakiem. No ciekawa sprawa. C T E K, tu się coś działo. Dosłownie na momencik wszedł na czternaście siedemdziesiąt dwa, a tak to cały czas poniżej czternastu. Czyli ładował jak A G M A. No ale co z tą ósmą diodą? Dwa tygodnie to za mało. Dzięki. Trzymajcie się.